Cześć, tu Karol. Witam Was na teście tej bestii. Pięknej bestii. Ale jednak. Kolejny piękny samochód dostępny na AUTOMOTORE.
AUTOMOTORE to sprawdzony sprzedawca używanych samochodów klasy premium z ponad 20-letnim doświadczeniem na rynku. Nasza dewiza to sprzedawanie aut, które sami byśmy chcieli kupić. Sprawdźcie nasze aktualne oferty na automotore.pl.
I od czego by to zacząć? O, to jest tyle rzeczy do powiedzenia o tym samochodzie, że nie wiem, jak uda nam się skończyć w 20-25 minut, bo sobie obiecałem, że taki będzie czas. Ale może zaczniemy od jego nazwy, bo ja tą nazwę to sobie w ogóle <clears throat> zapisałem, żeby być w stanie ją Wam przeczytać. Ten samochód się nazywa Mercedes AMG GT 4-drzwiowe Coupe 63S 4-Matic Plus. Super nazwa. Podejrzewam, że w dziale marketingu byli zachwyceni i sobie ją całymi dniami powtarzali między sobą. I pięknie się opisało na każdym folderze reklamowym. No ale dlaczego się ma taki samochód? Powodów może być wiele. Ale jednym z nich jest to, że chcesz się pochwalić kolegom. No masz naprawdę zjawiskową furę. No i za każdym razem mówisz tą nazwę i oni mają taki czyli w sumie jaką furę kupiłeś? No taką Panamerę z Mercedesa. <laughs> No i tak to trochę się kończy. Bo rzeczywiście jak miałbym nazwać ten samochód jednym nie tyle zdaniem, co go skrócić, to bym powiedział, że to jest Panamera od Mercedesa, ale tak naprawdę to jest Mercedes od Mercedesa, no bo to jest bestia, zjawiskowy samochód. On jest w absolutnie jednej z topowych wersji, bo jak widzicie, jest to wersja AMG. Tak jak mówiłem, to jest wersja AMG GT 63 4-Matic, Biturbo, czyli wszystko, co lubimy najbardziej. Pokażę Wam może na początek silnik, ale oprócz tego, że ona w standardzie ma 585 koni, 4-litrowy silnik z podwójnym turbo, który jak widzicie wygląda naprawdę zacnie. To nie jest dwulitrowiec gdzieś tam schowany. Wypełnia pięknie tutaj to miejsce. Zrobił go nam Nadejko. To też jest zawsze fajny taki smaczek, że widzimy, kto robił ten samochód. Zobaczcie, jak on ma chłodnicę. Wow. <laughs> To oprócz tego, że ten samochód sam w sobie jest niezwykle szybki, lekko ponad 3 sekundy do setki, to ten samochód został stuningowany, co czyni go naprawdę unikatem, bo on ma 780 koni i blisko 1000 Nm momentu. Więc <laughs> wyobraźcie sobie, że macie 2,2 tony w takim przepięknym czarnym macie i to podwójnym czarnym macie, bo ten lakier jest standardowo czarny w macie, jest jeszcze obklejony dodatkowo cały folią i macie 780 koni.
O, jak się przejedziemy, to zobaczycie, jak to brzmi. Ale zobaczmy na razie, jak on wygląda, no bo ten przód, jak dla mnie, zjawiskowy. Taki przyczajony po prostu jakiś drapieżca. Widać, że na dole są dynamiczne zaślepki, więc jeżeli będzie potrzebne dodatkowe chłodzenie, to one się otworzą. W ciepły dzień można cisnąć. Przepiękne felgi. Naprawdę duże 21. Wrócimy trochę do tych felg, bo przez nie też trochę niestety słychać te opony. I pewnie też przez same opony, bo on ma Michelin Pilot Sporty 4S. Jeździłem na tych oponach też w innych samochodach, one są bardzo dobre, jeśli chodzi o trakcję, ale to chyba nie jest opona, którą ktoś stworzył z myślą, żeby była możliwie najcichsza. Wielkie zaciski, stalowe tarcze. Można dyskutować, czy nie lepiej ceramikę, ale powiem Wam szczerze, że jak później się coś z tą ceramiką dzieje, to te koszty są jakieś absurdalne. A jeżeli nie będziecie jeździć nim na tor, a w sumie po co jeździć na tor, mimo że ma taką opcję, no to te hamulce bardzo dobrze hamują i nie potrzebujecie nic więcej. Z tyłu szersza opona, 315, z przodu są 275, więc naprawdę jest na czym jechać. No ale też zobaczcie tą całą linię. Jak on wygląda. Ja lubię takie wyczarnione samochody. Tutaj wszystko jest czarne, nie ma żadnych chromów. Z tyłu taki pseudodyfuzor, no ale mamy też te cztery końcówki. Trochę udające końcówki, bo jak zobaczycie tam głębiej, to widać, że tak naprawdę tam jest trochę inna końcówka, ale kogo to obchodzi? Ważne, że to ładnie wygląda. Łatwo wpaść, wiecie, w taki mankament recenzenta. Nie stać mnie, to będę sobie krytykował. Moim zdaniem na pytanie, czy byście chcieli w ogóle sobie kupić taki samochód, to można odpowiedzieć w momencie, gdy będzie was na niego stać. <laughs> Wcześniejsze dywagacje są tylko i wyłącznie teoretycznymi dywagacjami. No jak będzie was na niego stać, no to na pewno jest to jedno z aut w tej kategorii do rozważenia. No i oczywiście, jak już się będę czepiał, to jest aspekt stylistyczny. On tutaj niewiele znaczy. Ten wlot, no ma jakieś dziurki. Ale czy on coś robi? To powiem Wam szczerze, że nie wiem. Wiem natomiast, że ten samochód robi dużo. On przyspiesza mi bicie serca. No jest przepiękny. Jak go tak odebrałem na początku, to sobie myślałem, kurczę, może on jest jednak trochę ostentacyjny? W pozytywny sposób oczywiście, bo to wiecie, jakby nie kupuje się Mercedesa cennikowo za 1 000 000 złotych, żeby on był absolutnym skromniaszkiem. No ale tak sobie myślałem, że może to jest za dużo. No ale jest w nim trzeci dzień i każdy dzień on się coraz bardziej buduje. Ta linia tutaj przepiękna. Z tyłu on się tak ładnie składa. O, przepraszam Was na sekundę. Warunki polowe. W ogóle, kurczę, cały tydzień słońca.
Wszyscy się rozpuszczamy. Nagle niedziela, recenzja i mamy chmurki. Ale może to lepiej. Może tak naprawdę ten samochód powinien być <coughs> właśnie testowany w lekko zachmurzonym otoczeniu. W Gotham City też raczej nie kojarzy mi się, żeby było dużo słońca. No a ten samochód kojarzy mi się absolutnie z autem Batmana. Myślę, że Batman mógłby jeździć nim spokojnie. Zobaczcie, piękne, bezramkowe drzwi, karbonowe wstawki, fotele nie dość, że są podgrzewane, to są wentylowane, ta regulacja tutaj jest bardzo wygodna. W ogóle te fotele są bardzo wygodne. Do niego można dokupić bardziej sportowe fotele, no ale wiecie, jak z nimi jest. One ładnie wyglądają i oczywiście jest lepiej, jeżeli je macie i chcielibyście jeździć bardzo sportowo na torze, ale na koniec te są naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Ja mam lekki problem z kręgosłupem i często bolą mnie lędźwia. Tutaj w ogóle nie ma tych problemów. Dodatkowo mają masaż. No więc można nim robić bardzo duże kilometry. No i teraz, czy to jest auto rodzinne? <laughs> Zależy oczywiście, jaką macie rodzinę. Dla mojej narzeczonej psa absolutnie jest, ale zobaczcie, że tutaj z tyłu, jakbym się trochę przysunął do przodu, to ktoś by się jeszcze za mną zmieścił. Oczywiście ja mam 93 cm wzrostu, więc to nie jest dobre porównanie, bo nie wszyscy jesteście tak wysocy i wysokie. Ale no spokojnie możecie tutaj kogoś przewieźć, oczywiście w momencie, w którym nie będzie walił głową w sufit, ale to pewnie nie o to chodzi. No, jakby znajdziecie milion samochodów, w których można dzisiaj wozić 7 osób i tam można mieć podobne silniki. Tutaj chcemy mieć dodatkową funkcjonalność, to nie ma być tylko i wyłącznie coupé, a chcielibyśmy zachować ten look, to jak on wygląda. <laughs> No mógłbym go dużo oglądać. Byłem wczoraj na działce i go sobie postawiłem przed domem i tak wychodziłem i sobie go oglądałem. I nawet tak mógłbym po prostu sobie stać. Nie musiałbym nim jeździć. No ale jazda tutaj dużo zmienia oczywiście. I to Wam pokażę. Pokażę Wam jeszcze troszeczkę wnętrze. Dostałem ostatnio komentarze, że za mało się na nim skupiam. Mamy tutaj taki piękny środkowy panel. Wygląda trochę jak kobra. Jest to na pewno dobre urozmaicenie, no bo ten samochód przez to nie wygląda jak każdy inny Mercedes, że te wnętrza są dzisiaj tak bardzo podobne. Jest minus tego urozmaicenia, który Wam pokażę, wsiadając jeszcze raz z drugiej strony. Bo za każdym razem, gdy ja wsiadam, o, no dzień dobry, walę tutaj kolanem. No i później to trochę przeszkadza. Zobaczcie, jakby jak oczywiście no nie tak jeździcie, ale ja cały czas trochę czuję ten boczny, nie wiem nawet jak to nazwać, ale wy będziecie wiedzieli. Skrzynia biegów. Znowu, bardzo ładnie to wygląda. Macie tutaj logo AMG.
Można nim trzymać dłoń, czego nie polecam, jeżdżąc 780-konnym samochodem. Lepiej jednak trzymać obie na kierownicy. No ale mając tutaj skrzynię biegów, to nie jest tak wygodne jak najwygodniejsza na świecie skrzynia biegów, która to była w Mercedesie. Pewnie chodziło o to, żeby jej nie zahaczyć w momencie, gdy będziecie jeździć na torze i zmieniać biegi manetkami. Ale no ja tutaj zawsze bardzo, bardzo lubię w Mercedesie to, że ta skrzynia jest dokładnie tak ustawiona. No tutaj tego nie ma, ale zawsze są jakieś kompromisy. I ten wygląd myślę, że jest warty tych kompromisów. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? No w środku jest naprawdę wygodnie. Czujecie się tutaj absolutnie wyjątkowo. Jest szyberdach, który ma jedną dla mnie straszną wadę. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj są takie krateczki. Pewnie dlatego, że możecie go sobie otworzyć i zamknąć i będzie raczej Wam troszeczkę cały czas wiało, ale przez te kratki, tak jak ja siedzę, to idealnie słońce nie potrafi oślepiać. Więc mały detalik, ale frustrujący w samochodzie, który nie jest frustrujący. Można by się też zastanowić, wielkie felgi, nisko zawieszone auto, jak ja tutaj wjechałem, ten samochód ma pneumatyczne zawieszenie i on się podnosi. No i to jest super, no bo on daje Wam to dodatkową funkcjonalność, że jak gdzieś będzie trudno wjechać, to to nie będzie jak sportowym samochodem, że jeżeli nie macie podnoszonego przodu, a nawet jak macie, no to każdy garb, te wszystkie rzeczy, które mijacie na drogach, to będzie jednak duży stres, czy nic się nie stanie. <clears throat> Tutaj podnosicie samochód i nic się nie dzieje. No piękny jest, no ta linia jest piękna. Ciężko się przyczepić do tego designu. On jeszcze jest w wersji, która może być cała chromowana i wtedy ten samochód zupełnie inaczej wygląda, ale uważam, że do 63, szczególnie w takiej konfiguracji, to absolutnie pasuje. Tych 63 w ogóle jest mało, no bo te samochody mogą mieć silnik 3.0 V6, wtedy ma chyba 378 koni i to jest wersja 43 i mam wrażenie, że ich jeździ najwięcej, to taki racjonalny wybór, jeśli można mówić o racjonalnym wyborze. No ale topowa konfiguracja to jest jednak to, co byśmy chcieli zawsze mieć. Szczególnie, że jest jeszcze ten plusik w Formatiku, a to sprawia, że ten napęd nagle staje nam się dużo bardziej tylnio napędowy. Ten samochód, jak wyjedziecie na zakręcie i dacie za dużo gazu, no to może zdziwić, bo ten tył potrafi całkiem wyskakiwać i się uślizgiwać, więc ta charakterystyka jest bardzo fajna. No i pokażę Wam to zaraz, bo chyba czas się przejechać. No, mam wrażenie, że już go dobrze zobaczyliście, może mieliście szansę go zobaczyć sobie kiedyś na ulicy. Pewnie właśnie z takiej pozycji, jadąc za nim. No i wygląda to dobrze. No. I czujesz się w tym samochodzie dobrze, ludzie cię doceniają. <laughs> Nie wiem, czy zawiścią, nie wiem, czy pogardą, że bananowiec sobie kupił, ale zwracają uwagę i to naprawdę więcej, myślę, osób się na niego patrzy, nawet w Śródmieściu Warszawy, gdzie dużo samochodów różnych luksusowych jeździ, niż na 911, którą ostatnio jeździłem. Więc to w zależności od tego, czy lubicie się rzucać w oczy, to jest wada albo zaleta.
No i co? Pojedziemy się przejechać. Jak dotrwaliście do tego momentu, to bardzo by mi było miło, gdybyście dali łapkę w górę i subskrypcję. To naprawdę pomoże nam, żeby ten kanał łapał jakieś zasięgi i żeby chciało się to na końcu robić. Jesteśmy na Powiślu. Teraz może pojedziemy gdzieś, gdzie będzie trochę bardziej można pojechać, ale to jest też dobry moment, żeby Wam w ogóle zacząć od tego samochodu i pokazać jedną rzecz, bo on w takiej powolnej jeździe, to po pierwsze odłącza sobie 4 cylindry, żeby oszczędzać paliwo, co średnio wychodzi, <laughs> bądźmy szczerzy, ale jest absolutnie spokojnym samochodem i często te samochody, które są stuningowane, one są super w momencie, gdy naprawdę wykorzystujemy ich możliwości, ale jak jedziecie 30, 40, to one się dławią, w korku się dławią, ta skrzynia już jest zbyt sportowo nastawiona. To w ogóle tak nie jest. Ten samochód jest bardzo komfortowy. Na pneumatycznym zawieszeniu nie można powiedzieć, żeby było oczywiście chmurką, to nie jest Rolls Royce, jednak przy tych oponach, nawet przy tym zawieszeniu to czuć, ale on jest bardzo komfortowy. To jest w ogóle pierwszy samochód, w którym... Zamknę to może na razie. Później Wam otworzę, żeby być w stanie trochę więcej wydechu pokazać. To jest pierwszy samochód, w którym wykorzystuję w ogóle inne tryby jazdy, jeśli chodzi o nastawy zawieszenia, niż komfort. Bo tutaj w sporcie jest naprawdę miło. On się trochę utwardzi, ale to nie jest tak twardo, jak potrafi <laughs> być w sportowych samochodach, że nagle wiecie, macie wrażenie, że to jest tylko i wyłącznie tryb na tor. Nawet ten tryb Sport Plus jest całkiem ok. W ogóle to jest jakby też super moment, żeby opowiedzieć o tej kierownicy i o tych przełącznikach, bo one są naprawdę, naprawdę bardzo funkcjonalne. Ja w Audi RS3, które też testowałem na tym kanale, mam tutaj przycisk do tego, żeby zmieniać tryby jazdy i on ma trochę opóźnienia, trzeba go naciskać, to się przesuwa, wiecie, no słabe to jest. Efekt jest taki, że musicie dużo wcześniej pomyśleć, że chcecie to zrobić. Tutaj, pyk, jesteście w sporcie. Pyk, jesteście w Sport Plusie i słyszycie nagle, że wydech się włączył. A nawet jak jesteście w sporcie, a chcielibyście, żeby było bardziej komfortowo, to zmieniacie sobie po prostu na komfort przyciskiem. Super rozwiązanie, bardzo fajne. Proszę bardzo, niech pan idzie. A dlaczego pan nie pójdzie? No pewnie. Ja się aż tak nie spieszę. Wy też, mam nadzieję, mi wybaczycie. Dodatkowe 10 sekund. Miłego dnia. No ale wróćmy do samego samochodu. Otworzę jeszcze raz dach na chwilę. Weźmiemy sobie w tryb Sport Plus i będziecie mogli usłyszeć to, co jest w nim absolutnie, absolutnie najlepsze.
Słyszeliście ten dźwięk? <laughs> Haha. On uzależnia. <clears throat> Słyszeliście te wystrzały? Po nich mam ciarki, naprawdę. No i to, co jest to znowu bardzo fajne, to nie chcecie pewnie straszyć połowy miasta tym, jak strzelacie z wydechu, więc możecie sobie wrzucić komfort i nagle ten wydech zawsze będzie zauważalny, szczególnie, że on jest customowy, ale nie będzie sytuacji, w której po prostu macie wrażenie, że chcecie rozpętać wojnę. Ale jak jesteście gdzieś, <clears throat> gdzie nie ma za wiele ludzi, a wy przyspieszacie i chcielibyście słyszeć pełnię wydechu, no to możecie to absolutnie zrobić i możecie zrobić to bardzo łatwo. Wystarczy przesunąć dwa razy. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Ten samochód, cały czas powtarzam, ten samochód, wybaczcie, ale to emocje zjeżdżenia 780 końmi skłania mnie trochę do filozoficznej refleksji. Czy warto mieć jedno auto mniej lub bardziej do wszystkiego? Czy lepiej byłoby mieć wiele aut do różnych rzeczy? No i to są dwa absolutnie różne podejścia, no bo z jednej strony pewnie są bardziej sportowe samochody od tego, nawet w stajni Mercedesa. Więc możecie mieć ten silnik w nadwoziu coupé, które będzie bardziej sportowe, ten samochód może być inny w odczuciu, chociażby wiecie, C63, super narwane auto, napęd na tył i możecie nim zamiatać zakręty i w ogóle być absolutnymi chuliganami. A z drugiej strony macie S-klasę, macie SUV-y Mercedesa, które też mogą mieć ten silnik, a wtedy będą dużo bardziej komfortowe. No i tutaj się pojawia pytanie, czy ten samochód jest złotym środkiem, czy zgniłym kompromisem. Nie mam do końca odpowiedzi, bo w zależności od tego, w jakim jestem stanie nastroju, każda z tych opcji mi się pojawia. Bo on jest wystarczająco komfortowy, jak na sportowe auto. Gdybyśmy go tak oceniali, to jest tutaj dużo komfortu. Z drugiej strony od tych opon słychać hałas. Jak jedziecie w trasie, a to jest jednak auto GT do pokonywania tras, no to one hałasują i to trochę przeszkadza. Patrząc od strony sportowej, to tu jest tryb w ogóle track, można nim jeździć na tor, nie wiem po co, <laughs> bo on dalej ma 2,2 tony, więc to nie będzie zwinna sarenka, tylko raczej cielek, który próbuje ukryć swoją masę, ale można. No i tutaj mi się teraz pojawia trochę to takie moje drugie myślenie. No bo ja mam, z jednej strony mam SUV-a, którym jeżdżę w trasy, a z drugiej strony mam Audi RS3, którym sobie jeżdżę, czasami poprzyspieszam, daje mi dużo frajdy. Ale problem jest taki, że jak pojadę gdzieś, ostatnio byłem na przykład na Dolnym Śląsku i tam są przepiękne zakręty, trasy w lasach, gdzie naprawdę chcielibyście sobie pojeździć dla samej Przyjemności z jeżdżenia, to ja mam SUV-a. Volvo. Super fajne, bezpieczne auto. 250 parę koni, więc on jedzie, w trasie jest bardzo fajny, no ale nie na zakręty. I nagle macie poczucie, że te fajne momenty i te fajne trasy, to wy wiecznie nie macie tego samochodu, który byście chcieli tam mieć. A ten samochód będzie i dobry, żeby tam dojechać, i dobry, żeby jeszcze sobie pojeździć. Więc no, działa to w dwie strony, ale im dłużej nim jeżdżę, tym bardziej sobie myślę, że kurczę, fajnie mieć samochód, który zawsze będzie w stanie dopasować się do Was, bo tutaj są dwa samochody w jednym. To jest albo komfortowy absolutnie Mercedes, albo bestia. Posłuchajcie tego. O! <laughs> Nie mogę się doczekać, aż dojedziemy do autostrady i będę miał ten jeden moment, w którym można nim przyspieszyć naprawdę mocno, nie bojąc się utraty prawa jazdy i przekroczenia prędkości powyżej przepisów. I zobaczycie, co się wtedy dzieje. On jest w ogóle jeszcze taki stabilny. O, ale też zrywa trakcję. Ten napęd jest jednak bardziej tylny napędowy, więc tu są emocje. To nie jest tak, że czteronapędówka nam wszystko zabiła, a z drugiej strony jak tylko spadnie deszcz, <clears throat> jak mamy pół roku zimy, a nawet często więcej, to tym samochodem można dalej jeździć, można dalej przyspieszać. Wątpię, żeby można było przyspieszać na pełnym gazie, ale on daje dużo radości. I ten wydech, i ten silnik, i to, jak on się napędza, to są... No ja czegoś takiego jeszcze nie przeżyłem, powiem Wam szczerze. No, życzę Wam, żebyście mogli kiedyś to przeżyć. Potrafią być samochody, które dają większe poczucie prędkości, przez to, że są lżejsze, bardziej sportowe, <clears throat> ale tutaj to poczucie, jak on zacznie przyspieszyć, on ma poniżej 3 sekund do setki. To są niesamowite wyniki. Takie, które ciężko gdziekolwiek osiągnąć, inaczej niż wytelepane gdzieś tam w Lamborghini po prostu i chcąc naprawdę z niego wysiąść po chwili, bo się go tak boicie. No albo w Tesli, no fajne są Tesle i one są super szybkie, ale to jest poczucie, że walicie głową w tył i wam się robi niedobrze. A tutaj wam się robi bardzo dobrze, bo słyszycie ten gang silnika, słyszycie ten wydech. To jest też fajne, że jak damy trochę gazu startując, to wy go już słyszycie. To nie jest tak, że trzeba go cały czas katować. To jest trochę ten mój tryb w Audi RS3, że tam ten silnik się napędza, zanim to turbo się napędzi, to jest 2,5 litra, niby 5 cylindrów. Ale efekt jest taki, że na początku jest cicho i nic się nie dzieje, a później jest tak szybko, że jest mało miejsc, w których mogę w ten sposób przyspieszać. A tutaj tylko i wyłącznie uda Wam się stanąć, bo zawsze będziecie szukać tego miejsca na czerwonym świetle jako pierwsi i dacie gaz i jest cudownie. No i widzicie, macie te wszystkie też informacje odnośnie tego, jaki jest moment, jaka jest moc, temperatura silnika, temperatura oleju. Przepiękne wyświetlacze, lubię te mercedesowskie, ta kierownica, to wnętrze, to, że macie tutaj te wszystkie przyciski i możecie sobie ustawiać też te tryby bardzo łatwo.
No jest dużo rzeczy, którymi można cieszyć się w tym samochodzie i jest dużo rzeczy, które absolutnie sprawiają, że jest wyjątkowy. <clears throat> No ale wracając do też tego, czy to jest optymalny kompromis, czy zgniły kompromis, no to zobaczcie sobie zużycie. Nikt nie będzie oczekiwał, żeby ten samochód mało palił, no ale 20 litrów w mieście, jakbyśmy go tak sobie cisnęli, jeździli trochę niegrzeczniej, no to teraz nie ma żadnej takiej możliwości, no to on będzie palił po 30, pewnie i więcej da się osiągnąć. W trasie 15, 17, 18 litrów, więc wiadomo, ten samochód kosztuje tak dużo, że to nie jest duży koszt benzyna w porównaniu do utraty wartości, ubezpieczenia, serwisu, samego zakupu, ale mam wrażenie, że dużo osób psychologicznie ma takie odczucie, że boli ich to tankowanie ciągłe. Trzeba co chwilę zjeżdżać na stację i za szybko schodzi ten wskaźnik. Ja tego nie mam, ale pamiętajcie o tym, no, że w trasie jakbyście dużo jeździli, no to to auto będzie wymagać tankowania i to nie jest 400D, który o kropelce będzie po prostu super elastycznie Wam jeździł, no ale 400D nie będzie tak brzmiał, jak teraz nie mogę Wam zbytnio pokazać. Więc widzimy się na autostradzie i tam trochę nim będzie można więcej poprzyspieszać. Jesteśmy na autostradzie. <clears throat> Tryb prawie full attack, Sport Plus. <clears throat> Spróbujemy redefiniować, co znaczy dynamiczne włączenie się do ruchu. Tak jak mówił pan instruktor na kursie o prawo jazdy. Słyszycie już silnik na pełnym wydechu. <laughs> Co tu się dzieje? Ja mógłbym tak bez końca tym samochodem jeździć. Ale oczywiście bezpieczeństwo najpierw. Mamy ładną prostą. <laughs> Czy to słyszycie? Czy słyszycie ten wydech na koniec? To można tak bez końca, absolutnie. Wcale nie trzeba przekraczać tym samochodem prędkości, które są dostępne na autostradzie, żeby się z niego naprawdę cieszyć. Ale trzeba mieć bardzo dużo skupienia i bardzo dużo pokory dla prędkości. Zdawało mi się, że jak jeżdżę 400-konnym Audi, to już wiem, co to jest prędkość. Nie wiedziałem nic. Tutaj 100, 200, jeżeli byście byli w Niemczech kiedyś, jest poniżej 6 sekund albo w okolicach 6 sekund. Ja nie dawałem teraz pełnego gazu, bo się bałem. <laughs> Nie mój samochód, nie katuję go. Nie robiłem też nigdy trybu race, który tutaj jest. Ten tryb race jest na tor. I tak jak normalnie pewnie bym go sobie włączył, to tutaj ja wierzę, że on jest na tor, naprawdę. <laughs> Ten samochód jest tak niesamowicie szybki.
i uzależniający tymi przyspieszeniami, <clears throat> że ciężko to opisać, no bo nie jesteście w stanie tego poczuć, siedząc tutaj. Czy ten dźwięk i to, jak on strzela w tym trybie Sport Plus wydechu, to jest absolutnie zjawiskowe. Spróbuję się jeszcze parę razy włączyć, żeby wam pokazać. No, A2 to nie jest najłatwiejsze miejsce, no ale o, chcemy zmienić pas i zmieniony. <laughs> Ten dźwięk. Bez końca mógłbym to robić. To jest właśnie pytanie, które często mi zadają osoby, które nie są fanatykami motoryzacji. Tylko po co w ogóle taka moc, to jak są ograniczenia prędkości, nie można ich przekraczać, przynajmniej zgodnie z prawem i oficjalnie. Ona jest po to, żeby móc właśnie robić takie przyspieszenia, które są absolutnie uzależniające. W tym samochodzie nie trzeba żadnego audio. To przełączniki też są fajne. Jedziemy sobie komforcikiem. Fajnie, wytracę teraz trochę prędkości, bo akurat nikt za mną nie jedzie. Widzę, że jest sytuacja, że chciałbym się włączyć. Mam jakiegoś powodu 90. I nagle mam 140. Pyk. To w ogóle nie trwa nic. I ten dźwięk do tego. Absolutnie uzależniający. Ale jak to na A2, jak widzicie, ile byście nie jechali do 140, to zawsze są ludzie na zderzaku. Puścimy króli szosy i będziemy się delektować przyspieszeniami, a nie prędkością. Dobra, no. Znacie A2, jeśli jechaliście kiedyś do Warszawy albo z Warszawy. Wiecie, że to droga praktycznie śmierci, więc nie będę tutaj szalał. Zostawiam Wam z tym, co się udało nagrać. Bardzo się cieszę dla przyszłego właściciela tego samochodu. On nie ma nawet 400 tysięcy przebiegu, jest naprawdę świeży. Bardzo się też cieszę dla obecnego właściciela samochodu, bo nie wiem, jaki ma następny plan, ale jeżeli to jest coś, co będzie jego benchmarkiem, od którego idzie dalej, no to na pewno będzie ciekawie. Zjawiskowe auto. Nie powiem Wam, czym mnie kupił, bo mnie na nie nie stać, więc to jest głupie myślenie. Nie wiecie tego. Ale powiem Wam, że to przyspieszenie mnie absolutnie uzależnia i po tym teście wiem, że chciałbym mieć V8. Oj, bardzo bym chciał. <laughs> Ja. Chciałbym, żebyście mogli się cieszyć tak jak ja. Jeżeli doczekaliście do tego momentu, to bardzo Wam dziękuję. Widzimy się na następnych testach. Hej!